Ogólnie to wymyśliłem sobie takie coś, że to całe biurko, co teraz pokazuję, po prostu zrobię w pixel arcie. To już wyciąłem sobie elegancko. No, rysowanie tych pixel artów trochę mi się znudziło. No i też druga sprawa, że po prostu nie mam pomysłu. Widziałem, że napisałem jeszcze jakieś renifery, kij wiem narysować, ale po prostu nie mam pomysłu. I skoro wbiliśmy 100 subskrypcji ponad w szybkim czasie, jestem z tego bardzo zadowolony, to pomyślałem, że zrobimy sobie biurko w pixel art. Ogólnie pomalowałem, taka ramka czarna będzie. No niestety było kilka problemów technicznych, ponieważ się ubrudziło trochę biurko, no ale to nic. Tutaj ogólnie wykorzystałem takie fajne kredki. Wybrałem brązowe, bo w sumie pasuje do takiej szufladki i będziemy nim malować. Ogólnie teraz widzicie, jak maluję tą szufladę tym brązowym kolorem. No i to zajęło jakieś 4 minutki. No, myślałem, że dłużej zejdzie, ale ręka tak bolała, że to głowa mała. No a teraz patrzcie. Ogólnie tak się prezentuje. No, myślałem, że to wyjdzie lepiej, ale niestety tak wyszło. Ogólnie to miałem to przykleić na to, na taśmę dwustronną, ale to się skapnąłem, nie mam taśmy. Mam tylko naszą kultową plastelinę, którą przyklejamy wszystko na ściance naszej. Więc postanowiłem, że przykleję to na plastelinę, która prezentuje się w ten sposób. Więc zabieramy się do pracy. Ogólnie, no, na początku to w ogóle mi nie szło. Nie chciało się w ogóle to przykleić, ale zobaczyłem, że to w ogóle jakoś ścisnąłem dziwnie, no to wykręcało. Więc postanowiłem dać więcej plasteliny. Aż się zaraz wam pokażę. No, to prezentuje się na razie w ten sposób, ale Ale właśnie, było kilka ale. Nie zaczepiłem plasteliny na kanty, to co widać aktualnie, więc zmienimy plastelinę tak, aby leżała na kancie ta plastelina. No to myślę, trochę były problemy z przyklejeniem tej plasteliny na kartkę, ale po wielu błędach i próbach, no udało się ją przykleić. Tak się prezentuje, tu na 4 na dole dałem, tu na górze też, na rogach, na kantach, no tak, żeby to w ogóle nie odchodziło od naszej kartki. Przyklejamy. No, wszystko poszło zgodnie z planem, tak jak miało pójść. Ale jeszcze pewnie przykleję tam gdzieś co nieco tej plasteliny. No, świetnie. Przykleimy ją to zaraz na... Tak, żeby było jej więcej, żeby to się trzymało w ogóle. No, pewnie to pokażę wam na jakichś shortsach albo krótszych filmach, bo to jest dopiero pierwsza część oklejenia naszego biurka. No, ogólnie tak jak mówiłem, to tu się rzuci plastelinę tu, tu, może tutaj, no tam gdzie jej zabraknie, po prostu się rzuci. Żeby to się po prostu nie odkleiło. No i się ładnie wsuwa i wsuwa, nic nie zaczepia, wszystkie wymiary są. No i wszystkie wymiary podam na shortsach, nie? Więc spodziewajcie się jakichś tam krótkich filmików i tak dalej. Tu się może rzuci, ale zobaczymy. Więc na razie, cześć.